Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave93. Co dzisiaj sobie będziemy robić? Ano, trochę dzisiaj rozkleiliśmy już 60. Popoprawiałem, gdzie tamtego zaprawki porobiłem. Było trochę tego. Jak widzicie, nie ma drzwi, drzwi były z powrotem malowane całe. Ponieważ za dużo było niedomalowań, ściągnąłem drzwi, powiesiłem w garażu schną, kratka przy okazji przednia wpadła pomalowana do maski. Te blachy pomalowałem, co one idą wokół zbiornika paliwa. Takie te osłonowe, te takie, wiecie, do tych kabin, co się przykręca. Ale jak widzicie, większość już jest belki, kurde, ta obudowa z przodu przy zbiorniku, skrzynka, błotniki, wszystko już jest wyschnięte. Nie ma tam nic gadki. Wszystko poschło od soboty. No ale to są efekty niestety malowania w takim ciemnym pomieszczeniu jak tutaj, nie? Jeszcze wieczorami. No niestety trzeba będzie tu oświetlenie myśleć robić, ale druga sprawa jest to, że te okna trzeba będzie wstawić. Tak samo ludzi się dużo zesrało, może nie na YouTubie, ale na TikToku, jak dodałem filmik z 60, że czarny to nie będzie wycieku widać. Ludzie kochani. 3 lata praktycznie ten ciągnik był na szarym podwoziu, jakoś nie lało się z niego ciurkiem. Czarny po prostu wpadł, bo nie pasował mi szary spód do czarnego oblachowania, tak? No jakby to wyglądało? Jak za przeproszeniem pół dupy z krzaka. Dlatego wpadł w czarne też podwozie. Drugie pół ludzi się, jakby to powiedzieć, zbulwersowało te węże. Dlaczego pomalowałem węże od wody? Taki projekt i to... Ale zaraz, zaraz. Ja powiedziałem, że ja węże nie wymieniam. Ja powiedziałem, że węże zostałem te, które były. Bo chyba mi się tak nie wydaje. I jeszcze to. Przecież ja te węże kupiłem nowe, bo wszystkie miały być wymienione, bo te mimo, że 3 lata są dopiero, ale już są sparciałe, trochę spękane. A przy okazji już jak robię, to robię dobrze. Jeszcze się zastanawiam, chyba pasek sobie wymienimy klinowo od razu, póki mam tą chłodnicę ściągniętą, bo potem może być problem. Jutro sobie skoczę do rolniczego i kupię. No i zaczynamy rozbierać podnośnik dzisiaj. Zaczynamy rozbierać podnośnik, bo ostatnia część układanki właśnie dojechała. Tak wam mówiłem. Dojechała ostatnia część układanki i będziemy sobie rozbierać. Ale czy dzisiaj będziemy składać, nie mam pojęcia. Dlatego wam nic nie obiecuję. O. To jest adapter.
Adapter rozdzielacza. A tu mamy powrót do skrzyni oleju. Także bierzemy się za działanie. Obiecałem Wam, że pokażę, że razem rozbierzemy i słowa dotrzymam, bo sam będę rozbierał ten podnośnik pierwszy raz. Nigdy nie robiłem tego podnośnika, nigdy go nie rozbierałem. Jak był robiony w 2020 roku, to nie ja to robiłem, ja tylko się przyglądałem, a tutaj fachowiec to robił. Dlatego też, no cóż, pierwszy raz musi kiedyś być. Dzisiaj tak czy siak może go poskładamy, ale tutaj muszę te nowe o-ringi kupić, a nie kupiłem ostatnio, jak byłem w sklepie. No i podnośnika nie będę malował, bo podnośnik jest tak czy siak pod zabudową, jego nie widać. Jedynie to tutaj ten tył, no bo tył to widać. Ale góry tutaj od ramion do przodu nie ruszam tego. Tutaj tylko muszę to najpierw rozkminić, jak to kurde rozebrać i się bierzemy dopiero wtedy za robotę. Na razie rozkminka, od czego zacząć. Dobra, ja już sobie zacząłem to rozbierać. Tutaj mam warsztacik przyniesiony. Nie wiem, powiem Wam szczerze, nigdy tego nie rozbierałem, nigdy nie robiłem podnośnika w 60. Tak można powiedzieć, można by rzec, że rozbieram to na chybił trafił, tak naprawdę. Nie wiem tak naprawdę, od czego zaczynałem. Od czego zacząć tak naprawdę, ale no kino. Odpiąłem sobie najpierw tą dźwignię. Tu to jest chyba pozycja siłowa, to jest od siłowej regulacji. Kosteczkę sobie wypiąłem, bo mi tylko przeszkadzała. No i te sprężynki dwie, co tutaj są. Popuściłem sobie rurkę od zasilania tłoka od cylindra. Tutaj muszę sobie odkręcić spływ. Czy to jest powrót? Powrót chyba. Z tego co kojarzę. Bo teraz powrotu nie będzie. Wiem, że niektórzy robią, że tu jest ta zaślepka z powrotem i tu jest do filtra przykręcana. No u mnie jest, po prostu wpada sobie tak i jest. Tutaj pościągałem sobie o-ringi i takie blaszki. No i zacząłem wybijać wałek, tak? Bo podejrzewam, że jeżeli tego nie zrobię, to nie rozbiorę reszty. Bo tutaj muszę wszystkie te dźwigienki, jak wyjmę wałek, to muszę je porozpinać z segerów, powyciągać. Dopiero wyciągnę, dopiero odkręcimy tą rurkę całkowicie, bo teraz to mi to nie przeszkadza. I odkręcimy sobie rozdzielacz.
Nie jest łatwo. <laughs> Ale kto powiedział, że będzie łatwo? Ja jestem pierwszy raz to robię, tak, tego nie miejcie mi za złe, że robię tak, a nie inaczej. Bo nigdy podnośnika nie miałem okazji robić. Miałem tylko wtedy okazję być przy naprawie tego podnośnika w 2020 roku, ale to wiecie, no 3 lata. I druga sprawa, ja to tylko asystowałem tam, pomagałem, podtrzymywałem ten podnośnik czy cokolwiek, a tak to wszystko majster robił, nie? Także, no cóż, no wybijamy dalej. Może to z tego będzie. Tak, ustawimy kamerę. Mam nadzieję, że coś będziecie widzieć z tej mojej roboty, bo chcę wam pokazać, jak ja to też pierwszy raz robię, no kurde, no. Także będziemy sobie wybijać powolutku. O, coś nam spadło. A, tuleja nam spadła. Tuleje były nowe wtedy zakładane w 2020 roku. Także jeszcze sobie jedną rzecz zrobimy, wiecie? Jeszcze jedną rzecz. A mianowicie bierzemy sobie pudełeczko i wszystkie te części odkładamy do pudełeczka, które będą potrzebne, no to wiadomo, że się założy, a te, które będą już niepotrzebne, lądują na sprzedaż. Dobrze widzicie? Jeszcze tak. Dobrze widzicie. Luksusowo jest. Ale zanim trafi to wszystko na sprzedaż, to pojadę z tym rozdzielaczem, z tymi wszystkimi częściami do weryfikacji, do tego fachowca, który to robił. Niech on zweryfikuje, czy jest w porządku, żeby nie sprzedawać kota w worku komuś, żeby nie sprzedać gówna, bo ja nie lubię czegoś takiego. Wałeczek, jak widać, mamy go, dziadygę, zobaczcie, nic nie jest wyżłopany. Nie pamiętam, czy ja wtedy nowego zakładałem, czy on taki był. Nie wiem, nie pamiętam. Dawno było i nieprawda. Ten wałek to sobie tutaj na stół odłożymy. Niech on sobie tu leży. No i co no? Jedna część. W tej części musimy tą blachę usunąć. Tutaj jest spawik i tu spawik. Naciąć, usuwamy blachę. Tutaj to chyba tylko to zakładamy. Tą tuleję.
Musimy sobie tu teraz zegarki powyciągać, bo inaczej nic z tego nie będzie. Dobra, zegarki to sobie będziemy tu odkładać. Holender. Może co z tego będzie? Panowie i panie, może co z tego będzie? Nie wiem jeszcze, ale się domyślam. Ta już dźwignia chodzi luźno. Nie wiem, czy to się usuwa, czy nie, ale chyba go usuniemy. To jest ta cała siłowa pozycja, tego nie może być chyba tutaj. Raczej się to usunie. Tu się chyba to odkręca nawet. Jest jakaś śrubka? No to się tam jest, może się to wyciągnie. Się okaże wszystko. Dobra, nie zajmujemy się dalej tym. No ciężko złożyć, a to dopiero rozebrać. No wcale nie jest prościej to rozebrać.
O, dobra. Dźwignię mamy jedną wolną. Tym się porusza całością. Będzie trzeba jeszcze wypiąć jednego zegarka, żeby tę dźwignię odkręcić. Ogólnie jest robota, kurde, nie taka prosta, jakby się wydawało. <laughs> Trudna może nie jest, no ale jak ja pierwszy raz to widzę na oczy. Odkręcimy sobie rurkę zasilającą, zawór bezpieczeństwa i odkręcimy sobie chyba rozdzielacz i go całkowicie zdejmiemy stąd. O. Całkowicie go stąd zdejmiemy. Tak, chyba to będzie sama ta tuleja szła teraz. Będziemy mieć czarno na białym dostęp do tych dźwigienek tutaj, nie? Ja wam pokażę z bliska, jaki tu jest miszmasz. Zobaczcie. I teraz to wszystko, no zobaczcie, to porusza tym, to trzeba wszystko usunąć stąd, to wykręcić, rozdzielacz i to tak samo, trzeba wszystko stąd usunąć, tego tu nie może być. Tu ten powrót odkręcamy całkowicie, tego też już nie ma. No i cóż, rozbieramy. Nie wiem, czy to dzisiaj złożymy, ale będą dwie części, no cóż, poradzę. Żeby film nie trwał za długo też, nie? O. Jedziemy dalej. Raz. Tu jest klucz 22 na zawór bezpieczeństwa i spływ jest 22, a na zasilanie tutaj w rozdzielaczu jest klucz 24, przynajmniej u mnie. Mam nadzieję, że u Was też tak będzie.
Takie ładne klucze wymyte były. I już kurde do mycia z powrotem. No nic no. Taki żywot. Także jak tylko będę wiedział coś na temat tego rozdzielacza, bo jeżeli chodzi o to, to czy zimny, czy ciepły, nie było z nim absolutnie żadnego problemu, podnosił tak samo. Tylko wiecie, co mnie wkurzało. Brak płynności, tak? No ale to każdy charakteryzuje się rozdzielacz w 60 właśnie tym takim sposobem działania charakterystycznym, ale ważne jest to, że nie przepuszczał i prawidłowo działał. Bo na przykład w Zetorze tym naszym 3511 to żeśmy go z tatą mieli. Mimo wymiany pompy w podnośniku, bo nie chciał nam podnosić na gorącym oleju. Myśleliśmy, że pompa, wymieniliśmy pompę, dalej było to samo. Okazało się, że rozdzielacz, tak? Rozdzielacz żeśmy wtedy chyba regenerowali. Czy kupili nowy, już nie pamiętam. Bo tam jest charakterystyczny taki troszkę inny rozdzielacz, bo tam jest system ten Zetormatic. Nie ma tej wajchy, co tu jest w 60 dwupozycyjna, tam jest trzypozycyjna, jest siłowe, jest wolny podnośnik regulowany i jest mieszane. I jest jeszcze dźwignia, tak jak w 40 było, że jest regulacja przepływu oleju. A no w 60 niestety nam to zamiast ulepszyć, to wiecie co zrobili. Popieprzyli, o. Krótko i na temat. Nie ma mieszanego, nie ma płynności podnoszenia, nie ma regulacji przepływu oleju. Po prostu zamiast ulepszyć ten ciągnik, to oni go po prostu olali. Po co ludziom dawać coś lepszego? I poniekąd dlatego też, no co tu dużo mówić, Ursus upadł i tyle. Nie robili tego, czego ludzie oczekiwali. Dla mnie to w ogóle był śmiech, że teraz sobie odkręcamy tę dźwignię, może nam to coś pomoże. Dla mnie to w ogóle był śmiech na sali, że żadna 60 czy nawet 30 nie wyjechała z Ursusa z kabiną. I to jest dziwne. Ale, tylko na Polskę, bo na przykład C362, które było produkowane na eksport, jaką miała fajną kabinkę. Tam się dało zrobić, nie? Płaską podłogę, wspomaganie, kabinkę. A na nasz polski rynek mieli rolnika za nic, mieli rolnika za debila i tyle wszystkiego.
A z drugiej sprawy, ktoś, kto się przesiadał, tak mój tata mi opowiadał, ktoś, kto się przesiadał z konia na ciągnik, to jakby Pana Boga za nogi złapał, jak taką 60 czy 30 dostał, także jest jak jest. Nie każdy lubi przeróbki. Nie każdy lubi przeróbki. Ale ja szanuję każdego. Nieważne, czy lubi oryginał, czy lubi przeróbki. Każdy z nas jest inny. Każdy lubi co innego. No, będzie jazda. Będzie jazda, żeby to rozebrać. Wszystko to, co rozpinam, ląduje na dnie. Na dnie podnośnika, także wszystko trzeba będzie powyciągać, pokompletować, wszystko w jedno pudełeczko i tyle. I na sel. Ktoś, zwłaszcza to się może przydać ludziom, którzy naprawiają takie podnośniki na co dzień, albo ktoś, kto ma oryginał i chce oryginał zachować, bo tutaj praktycznie każda część jest częścią z PRL-u, bo mechanik, który mi to robił, też no 50 lat to robi, te podnośniki, i też nie uznaje nowych części, bo jak sam stwierdził, nowe części to jest gówno i zero jakości. I on ma jeszcze tam taką skrytkę, mówi, że trochę ma jeszcze tych części takich zapasowych i z nich korzysta. Tutaj nie pamiętam, która dźwignia była wymieniana, bo nie dało rady już nic z nią zrobić wtedy.
O, wyszło. To się tak powie, że to jest takie hop siup wszystko, a tu kurde, no nie takie hop siup. Żeby to nawet rozebrać. Już później złożyć to co to za problem wkręcić przejściówkę, podłączyć i tyle tak naprawdę. Bo wszystkiego tego już pierdzielnika nie będzie. Dobra, mamy rzucone jakąś dźwignię. Aha, tu widzę jest śrubeczka jakaś. Ja mówię, też nie chcę nic uszkodzić, bo komuś to posłuży, a mi trochę pieniędzy zwróci za tę przeróbkę. To się kurde dokupi jakiś szwańcuk znowu. Jestem ciekaw, ile w ogóle cenić ten rozdzielacz i te wszystkie części, bo sam nie wiem. No tyle wam powiem, że nie wiem. Nie siedzę w temacie tych oryginalnych rozdzielaczy. Ojej, chodź tu maleńki, chodź. No i teraz to już jest luksusowo. No i co tu nam jeszcze zostało? Mamy Podnośnik rozebrany po dłuższej walce. Przepraszam, że nie nagrałem reszty. Niestety telefon mi padł. Bateria. Dopiero teraz naładowałem trochę, żeby wam nagrać końcówkę. Ja cały czas siedziałem i demontowałem to wszystko. No nie było prosto. Taka rada dla przyszłości, żeby zdemontować cały ten zespół. Najpierw sobie tutaj rozkręćcie całą tą tarczę na trzynastkę klucz, żeby... O, i to zdemontujcie. Potem to wam zejdzie, poluźni wam tylko jedną dźwignię, tą. To wam zluźni, ale to wam nadal nie wyjdzie. Trzeba zdemontować też tą dźwignię. Niestety u mnie było tak zapierdzielone, że musiałem to rozciąć, żeby wybić resztę i rozwalić to. Wtedy niestety będzie to ciężkie, bo ja nawet utrąciłem kawałek, jak widzicie tutaj kawałek tego dziadostwa. Tu jest jak widzicie klin. I to wam nie łatwo zejdzie. Ja na dwa młotki, tutaj jeden duży, drugi mały. Musiałem wkładać na want i wybijać. Jak wyszło, no to najpierw oczywiście wcześniej wyjmijcie. Znaczy, to wam wyjdzie, ujrzycie takiego klina. Tego klina wyjmujecie leciutko i wychodzi wam wszystko tą stroną do góry. Problem też miałem z tą dźwignią z tyłu, bo nie wiedziałem, jak to zrobić. No i pierwszy raz rozbieram, tak wam mówię. Tutaj kolega Marcin mi podpowiedział, jak to wybić. Wybija się to zabezpieczenie. Wychodzi wam wtedy ta łapka. Nie wiem, gdzie ona jest. Gdzieś jest, ale o, chyba to jest to. O, wychodzi wam wtedy ta łapka i przebijacie sobie ten środek w tą stronę. Tutaj tą stroną wychodzi. No i tak mamy rozebrany podnośnik. Jutro mycie, segregacja części, co zostaje, co nie. Jadę sobie sprawdzić rozdzielacz. Ogłoszę wszystkie te części na sprzedaż, bo nie są mi one do niczego potrzebne. No i tak, tu trzeba dociąć uszczelkę, żeby to elegancko złożyć, żeby tu nic nie ciekło. Nowe zimmeringi. Tutaj nowe zimmeringi, wszystkie, bo tuleje to są luksus na wałku, jak i sam wałek. Najprawdopodobniej wałka skrętnego już nie będę zakładał. No bo w sumie po co? Ale jest cały, także ktoś jeszcze kupi. Taką mam nadzieję.
Tylko założę sam ten wałek, bo on i tak uszczelnia. Tu nie ma żadnych dziur, żeby coś się dostawało. Także wszystkie sobie części pomyjemy. Segregacja pójdzie odpowiednia. Choć powiem wam szczerze, że chętnie to ja bym to wszystko wywalił stąd w piździec. Co mam na myśli? Wywalił stąd wszystkie ten wałek, to wszystko zrobić po prostu cięgło do mocowania zaczepu i to samo, to żeby zostało. No ale kino już niech będzie, nie będę tu już ingerował. Niechaj będzie to tak jak jest. Ustawi się tylko sobie na spokojnie, mogę to umalować wtedy. No i tyle. No. Cóż tu dużo więcej gadać. Nie ma o czym. Choć może i te... No ale to po co mi ten skrętny zostawiać? Po co mi to, jak tu już nic nie ma w środku? Nic nie będzie tego trzymać. To po co mi to skręcać? Także cóż. Także cóż, to by było na tyle. Jak widzicie, ciemno. Widzimy się w kolejnym odcinku. Może już ze składania podnośnika. Zobaczymy, jak to będzie chronologicznie szło. Czy najpierw będzie lakierowanie, czy najpierw będzie podnośnik. Zobaczymy. Także cóż, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.